W związku ze zbliżającymi się wyborami samorządowymi chciałbym Panu zaproponować oficjalną rozmowę na temat naszego ukochanego Nowego Sącza. Kandydat na prezydenta Ryszard Nowak zaprasza do rozmowy obecnego prezydenta Ludomira Handzla.
Ja chcę konfrontacji z prezydentem Handzlem, chcę wyjaśnienia kwestii, które on porusza, chcę wyjaśnić te wszystkie zastrzeżenia i oskarżenia z jego strony. Chcę, żeby poparł je dowodami, jeżeli je ma. Bardzo często o tym mówi, że coś zostało mu w szufladzie albo coś ma taką czy inną informację. Proszę bardzo, niech to pokaże, jestem do pełnej dyspozycji.
W związku z tym, że nie są znani jeszcze wszyscy kandydaci na to stanowisko, nie będzie to typowa wyborcza debata, ale rozmowa, która pozwoli mieszkańcom wysłuchać argumentów obu stron i wyrobić sobie swoje własne zdanie.
Jest na dzisiaj tylko dwóch kandydatów i w zasadzie tylko dwóch, którzy ze sobą w ten czy w inny sposób wymieniają swoje poglądy, krytykują się nawzajem, szukają słabych punktów, pojawiają się różnego rodzaju, nie powiem, że oskarżenia, ale zastrzeżenia co do jeden do drugiego. Myślę, że jako mężczyźni powinniśmy do takiej debaty stanąć i pewne kwestie przed wyborami sobie, nie sobie, ale przede wszystkim mieszkańcom rzetelnie wyjaśnić. Nie poprzez odbijanie piłeczki w internecie czy w mediach społecznościowych innych, tylko poprzez rzetelną dyskusję.
Czy jest szansa na rzeczową rozmowę pomiędzy dwoma kandydatami? Na razie nie wiadomo, bo prezydent Ludomir Handzel nie odpowiedział do tej pory na oficjalne zaproszenie. O to, czy obecnie urzędujący prezydent potwierdzi swój udział w debacie, zapytaliśmy biuro prasowe ratusza. Na odpowiedź czekamy.